Louis, Davis, Tyson i Trenton nie żyją. Zginęli podczas ostatniej akcji. Trentona znalazła jego dziewczyna Zarabi, leżał całkiem nagi. Pozostałych wyłowiono z morza. Przejmujecie ich zadanie. Generał Spinki zaginął. Sprawdźcie, czy to na pewno przypadek, że cała drużyna nie żyje, a ich generał zaginął. Ofiarą jest Stewart Derby. Zwłoki są brutalnie zmasakrowane z licznymi śladami nacięć. Nie ma krwi, mógł zostać zabity gdzie indziej. Nie chodzi o to, że nie ma krwi obok, on nie ma jej w ogóle. Co ty pierdolisz? Ma wszystko oprócz krwi, mózgu i serca. Za to po drugiej stronie na murku krwią namalowany jest pentagram. Wiem, że widzieliśmy się dziewiętnaście godzin temu i wcale się za wami nie stęskniłem, ale mam ważne informacje. Po pierwsze, ciała waszych kolegów zniknęły z kostnicy. A po drugie, znaleźliśmy drugie ciało Trentona. Że co? Sekcja wykazała, że to nie Trenton, tylko generał Spinki. Znaleźliśmy go również jako topielca, ale on miał oparzenia trzeciego stopnia. Po co miałby się przebierać za Trentona? Tego macie się dowiedzieć. Idę. Jeżeli przyjdziesz w takim stanie jak ostatnio, to uszkodzę ci czaszkę. Wypiłam tylko trzy piwa. Zaraz zdupyć i zrobię trzy piwa. Nie marudź. Może było w świątyni, o której mówił Tyson w nagraniu. Jeżeli wierzysz w świątynię, to osobiście pójdę do generała, żeby cię wywalił. Ta świątynia to pic, skąd wiesz? Po pierwsze, nie wierzę w bajki, tak jak ty dziecko. Po drugie, trzeba było uważniej wsłuchać się w dziennik Tysona. Dlaczego do cholery wszyscy po wyjściu ze świątyni zabijali przyjaciół, a Howard zabił największego rywala? To, że byli rywalami w pracy, nie znaczy, że w głębi duszy się nie lubili. Zaraz ty będziesz w głębi, ale ziemi. Nawet nie przeczytałeś akt. Nienawidzili się jak cholera. Może klątwa zadziałała, bo potocznie mówi się na przykład kolega z pracy, kolega z klasy, nawet jeśli się nie lubią. Jak nie przestaniesz mnie wkurwiać, to ty będziesz kolegą. Kolegą z cmentarza, potocznie oczywiście. Ty tu się opierdalasz, a my mamy kolejną ofiarę. Matthew McPherson zginął tak samo. Liczne cięcia i obrażenia, brak u niego mózgu, serca i krwi, a w pobliżu jest pentagram. No to idziemy. Czemu miałeś wyłączony telefon? Nieważne, ty nie pójdziesz. Czemu? Co się kurwa głupio pytasz? Jesteś najebany jak świnia. Weź spierdalaj i tak idę.
Jeśli tym razem znów będzie nachlana, to nie mam siostry. Jeszcze ją kurde szukać muszę. Co za tępa idiotka. Ja pierdolę, nie. To już trzecia ofiara w ciągu dwóch dni. Musimy coś zrobić. Kto mógł ją zabić w ten sposób? Kim pan jest? Jason Stewart. Jestem jej bratem. Nie wiemy. To już trzecia ofiara zabita w ten sposób. Żadnych mikrośladów. Po prostu nic. Wiemy tylko, że to jakiś pojebany szatanista, bo niedaleko miejsc zbrodni jest pentagram. Eee, szefie, tym razem nie ma pentagramu. Nieważne. Jason, trzymasz się? Jack, kiedy zobaczyłem jej ciało, po prostu się pożygałem. Zapierdolę go, zabiję. Nie, przypomnij sobie, jak skończyli nasi przyjaciele po zabiciu części mieszkańców Walappo. Nie zginęli od tego. Jason, po prostu nie zrób głupstwa. Sorry Jack, już postanowiłem.
Yeah. I didn't think that I had a debt to pay till they came to take all I had left away. You said you wouldn't put me to the test today, but I remembered you saying that yesterday. There was a time when your mind wasn't out of control. Every memory a confession pouring out of your soul, like a pill you couldn't swallow and it swallowed you whole. Another lie hard to follow till it followed you home, and like that.
Broken down, a victim.